Moreli, trochę rabarbaru, trochę różowych owoców, e, trochę e, maliny, trochę dzikiej róży. Zapach Calor de Carotte, ciepło marchewki, marchewka, paczula, benzoes, Joya de Oro, właśnie o których mówiłam, tutaj właśnie jest szafran, jest mira, to co mówiłam, benzoes, ale na przykład też jeszcze paczula, ekstrakt z liang, ekstrakt z czerwonej mandarynki, ekstrakt z bergamotki, absolut mchu, nuta szlachetna, mleczna. I zapach mandarin orange sapin, czyli różne mandarynki, ekstrakt, ekstrakt z pomarańczy słodkiej, żywica jodłowa, jest też benzoes, paczula, absolut olibanum, jest też mech nie dębowy, a cedrowy, jest też marchewka, zielony liść, jest też um, szafran. Um, mówiłam właśnie, że mandarynka jest czerwona, jest mandarynka zielona, jest słodka pomarańcza, jest ekstrakt z bergamotki, jest ekstrakt z nuty i nagietkowej, i aksamitkowej. No i to chyba tyle, jeżeli chodzi o to e, Plant Aire. Tam jest nagietek.